No witam koledzy. 5 maja, sobota, trzeci lot. Trzeci, tak, jeden był odwołany w zeszłym tygodniu ze względu na pogodę. Lot ze 150 mil Newbury, jakoś tak. Gołębie wypuszczone 9:45, jest 12:17. Teoretycznie, jak co tydzień, teoretycznie gołębie powinny się już pokazywać. Jedyna gołębica, jaka się pokazała, <laughs> to moja żona. Niestety kontrolki jej nie założyłem, nie może się odbić. Dobra. 12:18. Godzinę gołębie lecą już 2 godziny 33 minuty. Kurczę, przy tym wietrze one teoretycznie powinny być. Jest południowo-zachodni wiatr. W miejscu wypuszczenia był południowo-wschodni. Ten wiatr się po drodze zmienia. Nawet no teraz tak troszeczkę dmucha, także może ten wiatr jest silniejszy. Przewidywali na 2,5 godziny lotu. No lecą 2:33. Zobaczymy. 21 gołębi zakoszowanych. Te wszystkie samice, które miałem, tam 20 zdaje się odbiłem ostatnim razem. Jedna doleciała, także komplet jest w domu, no ale intensywność przylatywania nie zadawana. Już nie mówię o wygrywaniu. Dobra, teraz muszę kierunki zmienić. Teoretycznie z tej strony powinny przychodzić. Kiedyś patrzyłem zawsze na wschodnią stronę, a teraz już patrzę tutaj. Zeszłym razem jakoś z tej strony przychodziły. Zobaczymy. Nie widziałem jeszcze gołębi w niebie żadnych. Także może jeszcze jest czas. Zobaczymy. Do rychłego. No mamy pierwszego gołębia, ale zdaje się, że niestety znowu przeleciała. O ile dobrze ją zauważyłem, to niestety przyleciała z północy. I znowu gołąb nietypowany. Nie udało mi się trafić. Godzina 12:21, więc leciały 2 godziny 41 minut.
Kurczę, momencik. Nie, 36 minut. 2 godziny 36 minut. No dobra, zobaczymy, jaka różnica będzie między pierwszym a następnymi. Pójdę teraz wpuścić samicę do samca. Znowu z typowaniem nie trafiłem, no. Ciężko, ciężko. Typowany jest tylko jeden gołąb, więc jest jedyna szansa na 21 w moim przypadku. Idę wpuszczę samicę, a może w międzyczasie coś doleci. Samica dwuletnia, marka z Nanito. Moi chłopcy nazywają ją Pianka. To jest drugi lot w tym sezonie, gdzie przyleciała pierwsza, u mnie oczywiście, u mnie. Na pierwszym locie była chyba czwarta albo trzecia w klubie. Jakoś tak. No wyprzedzenia już ma 2 minuty. Właściwie nie wiem teraz, w którą stronę patrzeć. Czas tika. 4 minuty po pierwszym gołębiu. Pogoda przepiękna. Małe chmureczki na niebie. Temperatura było, zdaje się, 7, 16 stopni. Jakoś tak. Prawie 5 minut od pierwszego gołębia. No i czym tłumaczyć taką przewagę i taką różnicę między tymi gołębiami? Nie mam pojęcia.
No niestety dwóch samic nie nagrałem. Pierwsza przyleciała chyba 7-8 minut po... Znaczy druga. 7-8 minut po pierwszej i trzecia przyleciała 2 minuty jakoś tak później. Trzy samice dwuletnie. Także tu widać znowu doświadczenie gra rolę, a rocznych nie ma. Nie ma. Trzecia przyleciała, ta moja typowana. Nie udało jej się. No i zobaczymy teraz. Jest 12:32. Zobaczymy, jak to będzie ze schodzeniem się. Akurat przyleciało, jak w gołębniku byłem. Także nie zdążyłem kamery włączyć. Dobra, teraz nie wyłączam, zobaczymy, co się będzie działo. Jest gołąb, ale to nie mój niestety. Nie, mój. Zawracam, tak, to mój gołąb. I przyleciała z południa, z kierunku. Teraz schodzi tutaj po tej stronie ładnie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No taka dosyć niby zmęczona. 828 to jest samica, która mi się notorycznie paruje z drugą samicą. Miałem jej na ten lot nie wysyłać, a się okazało, że z rocznych gołębi najlepiej przyleciała. No i bądź tu człowieku mądry. 12:36. Jest następny gołąb. Nie widziałem, skąd niestety przyleciała. Chodź, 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 chodź.
Gdzie ona jest? Zdaje się, że tak się w tej swojej głupocie zamotała, że nie poznała własnego domu. Przylatywała na tyle nisko, że ją poznałem, ale dla niej chyba na tyle daleko. O, jest. <laughs> To głupek. <laughs> Poleciała dalej. Dopiero ile minęło? Minuta? Więcej jak wróciła? No chodź, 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 chodź. To jeszcze na garażu usiadła. Także widzicie, nie mogłem jej pomylić, bo jest znaczna. Tygrysica. Chodź, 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 chodź. Made in Henkel. Chodź, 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 chodź. Come on. Chodź, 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 chodź.
No chodź, pustaku, ty. Come on. Jakaś ciężko przestraszona, nie wiem, o co jej chodzi. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Come on. Come on. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tak, jeszcze jakieś fobie jej się włączyły. No chodź, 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 chodź. Co prawda to już i tak nie ma żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o odbicie się. Jest 12:54. Przecież to jest masakra. Jak z taką intensywnością będą przylatywały, to ja tej relacji do 17 nie skończę. No i oczywiście z północy. Jest. Sierota przyleciała. Z północnego, z kolei ta z północnego zachodu. Wieśka Tokarczyka połączenie. Come on. Skoro gołębie przylatują z północy, to znaczy, że one nie są na tyle wolne czy chore, tylko chyba głupie. Bo gdyby były chore, to by leciały wolniej, siadałyby i przyleciałyby z kierunku. Ale na to wychodzi, jak to wszystko z północy leci, że to głupki są. Puszczę. Czas tyka, 12:41. 20 minut po pierwszym gołębiu.
No albo jest tak, że gołębie są chore, coś im dolega. Chociaż nie wyglądają na takowe, bo wszystko z nimi jest ok. I jest jeszcze drugi wniosek. Albo są takie głupie. No bo to już jest trzeci lot i w trzeci lot, no drugi załóżmy dla rocznych. I jest to samo. Dwuletnie najpierw przylatują, później roczne pojedynczo kapią. Może w tym tygodniu nawet chyba to gorzej wygląda niż wtedy, jak był Daniel. Wtedy się chyba jakoś, nie wiem, spięły pośladki i się bardziej postarały, bo dzisiaj niestety jest 12:48. Czyli 27 minut po pierwszym gołębiu. Jest tylko 5 sztuk. Michał pewnie już dawno listę zamknął. Przyleciała następna sierota z północy. O, jest, teraz siada. 240 km, a sieroty lecą jak z maratonu. No widzieliście, chyba doleciała jedna samica, więc je mamy chyba 7 sztuk teraz. 8 sztuk dopiero, 13:01. Czyli 41 minut, nie, 40 minut po pierwszym gołębiu. Nie wiem, czy ogólnie w oczekiwaniu na te gołębie w takim słońcu, czy ja tu się zmarszczek nie nabawię i się nie zestarzeję.
9 sztuk. Masakroza. No witam wszystkich. Czas podsumować tak szybciutko, bo już jest bardzo późno. Lot myślałem, że jest tragiczny, okazał się nie aż taki zły. 17 gołębi przyleciało z 21. 3 gołębie dzisiaj doleciały. Dzisiaj już jest niedziela, więc brakuje jednego gołębia. Co do bardzo duże zastrzeżenia oczywiście mam do tych dziur, które są pomiędzy gołębiami i tutaj dużo do poprawienia. Nie wiem, czy to się da poprawić. Może to po prostu są takie gołębie i trzeba będzie eliminować te wszystkie, które notorycznie będą opóźniały. W każdym bądź razie mam drugiego gołębia w klubie. Przewagi, pierwszy gołąb miał przewagi ponad 3 minuty, no to to już jest sporo. Ale mimo tych dziur, które u mnie były, okazało się, że to wszyscy mieli takie dziury. Więc miałem drugiego gołębia, później szóstego, siódmego, dziesiątego, to już nieważne. W każdym razie dziury się okazały u wszystkich. Wszystkim gołębie kapały. Od północy przychodziły, dlaczego nikt tego nie wie. Zaraz pokażę listę i myślę, że to już będzie koniec z tym lotem i zapraszam oczywiście za tydzień. Do zobaczenia. No dobrze, jeszcze lista tak na szybko. To jest lista z odbicia moich gołębi. I tutaj w tej liście tylko chciałem pokazać, jakie różnice między gołębiami. 12:21, później 28, to już jest 7 minut, 3 minuty, 4 minuty. Bardzo kapały gołębie. Im dalej, tym gorzej. Tu już jest na przykład 4 minuty, minuta, ale tu już 30 minut, 15, znowu 30 minut. Im dalej, tym gorzej. No i siadały gołębie przede wszystkim pierwsze dwuletnie. Tak jak widać. Dopiero czwarty gołąb był roczniak. I tak jak widać tutaj, nominowany przyleciał jako trzeci, także znowu nie wygrałem nic. Teraz szybko lista z klubu jeszcze. Więc pierwszy, jak widać, Mr. Fawil.
Gołąbek roczny, 12:18, czyli 3 minuty niecałe przed moim, ponad 3 minuty, sorka. Ponad 3 minuty. Mil mamy tyle samo, 148, ja mam troszeczkę więcej yardów, więc prędkość tutaj 1700. No, okazuje się, że to był bardzo szybki lot, dosyć szybki. 1700 yardów na minutę. Drugi gołąb mój po tej 3-minutowej przerwie. Holiday, Fawil kolejne dwa gołębie i moje dwa gołębie. W czasie jak się to przedstawiało, też nawet widać, że jaka duża różnica między jego dwoma gołębiami, 22, 26. 4 minuty różnicy i gołąb jeden za drugim się odbił, więc no mówię, bardzo, bardzo dziwny ten lot. Duże dziury u wszystkich, gdzieś te gołębie przerąbały. Dobra, jeżeli nie zanudziłem Was tym pokazywaniem tego nieba bez gołębi, bo taki ten film praktycznie był, bardzo mało gołębi, to zapraszam za tydzień, może będzie to lepiej wyglądało. Pozdrawiam wszystkich hodowców i do następnego lotu. A tu, może pozwolę sobie na trochę prywaty. Również pozdrowię wszystkich kolegów tutaj z Anglii, którzy mi pomagają. Michał, Daniel, Artur, Heniek, no masa, masa ludzi tutaj fajnych. I po ostatnim filmiku pana Tadzia Bąka też pozdrawiam pana Tadzia. Super facet, naprawdę się miło słucha takich szczerych ludzi. Pozdrawiam, do zobaczenia, dobry lot.